Więc witam wszystkich. Przywożę pozdrowienia z, ze zboru z Palowic i chciałbym się podzielić dzisiaj moim świadectwem z wami. Więc e, ogólnie urodziłem się w rodzinie wierzącej, więc od urodzenia e, chodziłem do zboru na szkółki niedzielne, obozy, tak jak to bywa. I nie byłem na pewno jakimś grzecznym dzieckiem. Dużo grzeszyłem, dużo przykrości na pewno rodzicom też sprawiałem. Ale taka świadomość na temat e, tego wszystkiego, Biblii, Kościoła, zbawienia, zaczęła się dopiero w wieku gimnazjalnym, gdzie zaczęło się uczęszczać na te obozy. Było dużo emocji na tych obozach i tam też były takie przebłyski emocjonalne, jakby to nazwać, że czułem po prostu, że to jest już to, że już należę do Pana, ale zaczynał się znowu wrzesień, koledzy, wulgaryzmy, uzależnienia pewne w okresie gimnazjalnym. I czułem, że to mnie tak hamuje bardzo przed tym, żeby mieć jakąkolwiek relację z Bogiem. I to się tak ciągło aż do czwartej klasy technikum, gdzie Bóg wiedział dobrze, gdzie uderzyć i wiedział, gdzie mnie zaboli, bo wiązałem dużą przyszłość z e, moimi prawojazdami. Chciałem być kierowcą zawodowym, a Bóg postanowił, że po prostu stracę prawo jazdy za prędkość w terenie zabudowanym. I myślałem sobie na początku, szybko minie trzy miesiące i znowu wracam do gry. Ale niestety tak nie było, bo stety, bo musiałem zdać badania psychologiczne i to się okazał największy problem. Pierwszych nie zdałem, myślę, na pewno zdam, na ciężarówkę zdałem badania, to czemu mam teraz nie zdać? Ale znowu nie zdałem. I to już był taki okres, że myślę, że mogę stwierdzić, że popadłem w taką depresję nawet. Siedziałem w domu, spałem bardzo dużo. Lekcje były zdalne, więc w ogóle, w ogóle nie wstawałem z łóżka praktycznie. Tak jak się budziłem, tak leżałem i byłem na lekcjach, na wszystkim. I zacząłem się też wtedy modlić do Boga, czytać Biblię dziennie.
Ale nieświadomie dałem Bogu jakby ultimatum, że jak ja nie zdam następnego badania psychologicznego, które było mi potrzebne do tego prawa jazdy, to, to nie, nie chcę takiego Boga. Po, podświad- nie, nieświadomie takie coś po prostu zrobiłem. I tak żyłem przez cztery, cztery miesiące, gdzie przyszedł czas e, egzaminu i tydzień przed tym egzaminem czytałem Biblię i zacząłem czytać o bojaźni Bożej i wtedy sobie tak zdałem sprawę w ogóle, z kim ja mam do czynienia, że to tak nie może wyglądać, z kim w ogóle ja, co, co ja w ogóle robię. I wtedy sobie powiedziałem: Panie, cokolwiek się nie stanie, ja chcę iść za Tobą. I, i wynik już był tego egzaminu nieważny. Oczywiście zdałem ten egzamin, odzyskałem wszystkie prawo jazdy, zrobiłem jeszcze na ciężarówki, wszystko poszło po Bożej myśli i, i wchodzę z Panem. Amen. <laughs>
Niech Cię Pan błogosławi.
To padło z ust.